Mamy już popołudnie, jesteśmy już po plażowaniu, po kąpaniu w morzu. Trochę wiaterek się teraz zerwał i się tak fajnie, przyjemnie zrobiło. A my jedziemy na małą wycieczkę, zaraz się przekonacie gdzie, zaraz was zabierzemy w jedno miejsce. Zobaczycie sobie na miejscu, co to jest i gdzie pojechaliśmy.
I think about all the years I made up, and I think I'm running out of time. Don't want a day when I say goodbye now, 'cause you leave a shiver down my spine. Don't let me fall to the ground so heavily, 'cause I recall what you go through easily. Just let me know what we had in this reverie, and I will.
Przyjechaliśmy sobie teraz do teatru w Epidauros, tak to się nazywa. To jest 70 km od kempingu, jedzie się tutaj godzinkę. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Z tyłu tam za mną widzicie jest taki wielki parking. Teraz jest pusto, bo jest mało turystów, więc tutaj nie ma jakiegoś tam problemu z zostawieniem samochodu. Tutaj się podchodzi ogólnie taką ścieżką do góry, tylko trzeba podejść z tego parkingu trochę do kas. Idziemy się zapytać, czy jest to w ogóle możliwe, żeby wjechać z wózkiem, bo tutaj gdzieś chyba pod górę jeszcze trzeba pół kilometra podejść. A tak, Laura się trochę źle czuje. Oliwierowi nie chcemy tutaj nadwyrężać tego kolana. Okazało się, że możemy tutaj samochodem podjechać. Nie wiem jak wysoko i czy do samej góry, czy nie. Zaraz zobaczymy. Paulina poszła tam za mną do kas, a ja idę po samochód. Wjeżdżamy sobie na samą górę.
I na samą górę, tylko żebyś nie stawał po prawej, po lewej stronie, tylko na samą, samą górę masz wjechać.
Dobra, jedziemy. Paulinie dam pałeczkę. Delikatnie będziemy sobie pomału wjeżdżać. Takie są nieraz przywileje tego.
Znaczy, normalnie bez odznaki niepełnosprawności pewnie byśmy tu nie wjechali.
<laughs>
Natomiast pani powiedziała, że nie ma teraz osób, spytała, skąd jesteśmy. Powiedziałam, że z Polski. Pani powiedziała, że dzieci są za darmo, płacimy tylko my i wjeżdżamy na samą górę.
No i się, tutaj ogólnie się też podchodzi pod tą górę, więc my samochodem, a wy byście pewnie musieli tutaj podejść pieszo. Bo tutaj właśnie była ta droga, nie? Tutaj mogliśmy pojechać normalnie. I co, i na górę mamy podjechać sobie sami.
Jeszcze? Poczekaj, poczekaj. Ale tu już jest ten teatr. Czy tu jeszcze, czy wyżej jeszcze mamy wjechać?
Wyżej chyba.
To wjeżdżaj wyżej.
Dobrze jedziemy? No, mam nadzieję, że dobrze jedziemy. O, tutaj Oliwier, to byśmy mieli problem cię tu zataszczyć na górę.
Wjeżdżamy. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Są przywileje tego zwiedzania bez turystów, no. Jest mało ludzi. Praktycznie na Akropol wjechaliśmy też samochodem, tutaj też samochodem wyjedziemy.
Bardzo, bardzo są życzliwi tutaj i widzisz, że tak, tak i nie ma problemu. Aha.
No i jesteśmy.
Ojej, no rzeczywiście, wjechaliśmy tu.
Na samą górę.
<laughs>
A tu w ogóle jakiś koncert chyba będzie, bo tu widzę, że samochody stoją.
No zobaczcie.
Trochę nam to zajęło, bo tutaj wózek musieliśmy wyjąć, Oliwiera musieliśmy wyjąć, jeszcze samochód musiałem przeparkować.
Daj mi zobaczyć, no kurde. Już. Ale chcę tu zobaczyć, Nie.
Ale ogólnie wjechaliśmy tutaj, na samą górę. Na sam teatr. Zobaczcie, jak to wygląda. Wejdę tam na górę, spróbuję wejść na górę, zobaczymy z góry, jak to wygląda. Idziemy, wejdziemy na samą górę.
Musimy na samą górę?
O Jezus, nie wiem, czy musimy, nie wiem, czy damy radę. Pach, pach, pach po schodkach. Jaki amfiteatr. Specjalnie dla was. Na samą górę wszedłem. Uuu, w tym słońcu to jest męczące. Tak to się z góry prezentuje. Patrzcie, wszystko słychać, co tam na dole mówią. Laura, powiedz coś! Słyszycie? Tam wszystko normalnie słychać, co jest na dole. Laura do mnie idzie. Wielkie to jest. Naprawdę wielkie. Powiem wam, że się zgrzałem tutaj wchodząc dla was. Tam już widzę, że dziewczyny i Oliwier uciekają, idą dalej. Więc ja też schodzę. No a wy ze mną chyba zejdziecie, nie? Pokażę wam jak gimbal. Zobaczymy, czy wytłumi te moje schodzenie tutaj. Gimbal na dół i schodzimy po tych wszystkich schodkach, ale wiaterek tutaj wieje. Dzisiaj się taki wiaterek zrobił mocny. U nas na kempingu też wiało. Ale nierówne te schody. Trzeba uważać, bo tu można spaść.
Jeszcze zobaczcie, tutaj widzicie te czarne paczki? To wszystko to są takie siedziska dla ludzi, którzy tu przyjdą na jakiś występ, czy tam koncert, nie wiem, co tutaj będzie. Siedziska. O, i tutaj zobaczcie, tutaj centralny punkt. Z tego miejsca, jak tutaj staniecie, to was najlepiej wszędzie słychać. Na cały teatr. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj na środek tej ścieżki, to jeszcze tak z daleka zobaczymy, jak to wygląda. No i ostatni taki rzut na całość. Akurat obiektyw mi to wszystko obejmie. Tak to w całości się prezentuje. Fajnie przyjechać, zobaczyć. Myślę, że to ciekawa atrakcja. Jeszcze mały przystanek na półpiętrze. Zjechaliśmy, widzicie, tak jak ten samochód tam jedzie, zjechaliśmy tą drogą. I tutaj jest jakiś pomnik, tylko nie przeczytam wam, co tutaj jest, ale jest pomniczek. A Paulina jeszcze poszła tutaj zobaczyć do tego budynku, co tam jest. Tutaj jeszcze pójdziemy sobie zobaczyć, bo Paulina tutaj wynalazła muzeum. Zobaczymy muzeum, tylko trzeba mieć maseczki. Dobra, pierwsze miejsce, chyba pierwsze miejsce w naszej historii greckiej. Nie, drugie w sumie, w ambasadzie jeszcze zakładaliśmy maseczki.
Tak, musieliśmy założyć maseczki, bo wejdziemy teraz do muzeum.
Muzeum Nici, bo nie było można tutaj filmować, więc no
Znaczy filmować tak nie można tego upublicznić, więc nie moglibyśmy wam i tak tego pokazać.
można dla was, dla prywatnych celów, no a na YouTube'a nie wolno wstawiać, więc nie nagrywaliśmy nic. Musicie sobie przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda sami. Wracamy już na kemping i takie tutaj dróżkami się fajnymi wraca. Te drogi też są takie trochę inne niż u nas. Inaczej to wszystko wygląda. Jedzie się takimi górami.
Teraz wracamy trochę inną trasą niż tą, co przyjechaliśmy.
Tak.
Chcieliśmy sobie urozmaicić.
Raz jedną pojechaliśmy, teraz wracamy inną.
Obawiam się, że tutaj przed nami serpentyną będzie.
You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah. 'Cause I'm the winner, yes.
No i po naszej wycieczce przyjechaliśmy, już ciemno się zrobiło. Słoneczko zaszło, powiem wam, że chmury nawet dzisiaj wyszły. Teraz się chmury zrobiły, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Ale pochmurno jest. I nie ma takiej duchoty, wiatr wieje i fajnie jest, tak przyjemnie jest dzisiaj. Dzisiaj można posiedzieć trochę na zewnątrz. Teraz zobaczymy w przyczepie, ile się zagrzała. O, a w przyczepie 31 stopnia, czyli się nagrzała, jak nas nie było zamknięte, nie otworzyliśmy okien, nic. 31 stopni się zrobiło. Dobra, odpalimy klimę, niech się na wieczór trochę tutaj schłodzi.
No, będzie przynajmniej jak fajnie spać.
To sobie dałem teraz tutaj, niech sobie tu pod spód dmucha. To dałem niżej. To tak, to powiem wam teraz tak, trochę to udoskonaliłem, bo żeby chłodnym powietrzem, tak jak w samochodzie, trochę żeby na nas leciało tutaj na dół, bo to wtedy jest przyjemniej.
I trochę na mnie też ustawiłeś.
No, ustawiłem teraz na ciebie, żeby leciało. A to niech leci sobie tutaj. Nie do góry, bo wbrew pozorom to też nie daje za dużo. Najfajniej to jest, jak naleci na nas, po prostu tak jak w samochodzie nawiew sobie ustawiamy na siebie i wtedy jest to w miarę fajne. Witajcie w kolejnym dniu na pustym kempingu, jak widzicie. Nic się nie zmieniło, nikt nie przyjechał, nikt nie wyjechał. Dzisiaj ogólnie dzień takiego luzu, więc nikomu za dużo się nie chce nic robić. Byliśmy już się wykąpać, woda dzisiaj jest trochę chłodna, bo wiało strasznie z rana, powiem wam, że nawet chmury były. Więc z rana ta pogoda nie była taka fajna. Ale teraz się przejaśniło i jest, nawet gorąco się zaczyna robić. Czekam na Paulinę, bo chcemy się przejść tutaj do marketu, w którym byliśmy wczoraj. Market samochodem wczoraj pojechaliśmy, a dzisiaj się chcemy przejść plażą, więc zobaczycie, jak tutaj wyglądają te plaże. Przejdziemy się kawałek. Mamy nadzieję, że to nie jest daleko i da się przejść tą plażą, bo tutaj te plaże są takie raczej wąskie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj jest kemping, jeszcze teren kempingu. I tutaj zaraz za kempingiem praktycznie jest plaża. Plaża, no nawet tutaj nie ma za dużo plaży, bo tutaj jest teoretycznie woda od razu. Idziemy?
Idziemy.
Jest Paulina, można iść. Wyjście z kempingu. Zabrałem teraz gimbala, więc będzie trochę stabilniej. I plaża na kempingu.
Plaża.
Jak widzicie, nikogo nie ma. Tutaj są tylko Holendrzy. Widzę, zostawili sobie rzeczy, bo są Holendrzy. Przyczep są też na kempingu. I to praktycznie wszystko. I jacyś miejscowi czasem tu przyjdą. A tak wyglądają tutaj plaże. Woda super dzisiaj. Bardzo ładna. Tylko chłodna. No byliśmy się wykąpać, to wiaterek wiał w nocy, mówię wam, się chłodno zrobiło trochę. Więc ta woda też jest trochę chłodniejsza niż wczoraj była. Ale da się spokojnie wykąpać, to nie Bałtyk. A my?
Nie no, chłodniejsze, no ale bezstresowo się tam wchodzi.
No bezstresowo. A my sobie teraz lecimy tutaj. Do przodu. I gdzieś tam powinien być market. <laughs> Zobaczymy, czy tędy przejdziemy. Plaże tutaj ogólnie, jak widzicie, kamieniste.
Ale jest tak, że tutaj na brzegu jest kamień. Tutaj to jest zielone, gdzie tam widzicie już to zielone. To nawet nie, bo tutaj widzę, że jest nawet bliżej. Zaraz jest piasek. Tylko tak jest w tym roku, bo na Sylwii było też tak w tamtym roku, że było 2 metry i już był piasek. A w tym roku było w ogóle gdzieś tam, trzeba było dalej, daleko, daleko iść, żeby ten piasek był.
Będziemy należeć do jednych z nielicznych szczęśliwców. Im się w ogóle udało tutaj przyjechać i w takich warunkach spędzić wakacje. No, mnie by się coś takiego nawet nie śniło.
No puściutko. A my sobie tu idziemy dalej, widzicie, tak się idzie. To nie plaże takie polskie, że piachu jest pełno, tylko bardziej taki kamienista. I trzeba skakać między kamieniami. Widzicie, tu ludzie mają normalnie jakieś tam domki, płotek do morza i prosto do morza wychodzą. U nas chyba raczej tak nie do pomyślenia taka sytuacja. A tutaj normalnie. Idzie się, idzie. Nie jest tu też jakiś super, hiper czysto. Widzicie, może coś tam to nieco wyrzuca. Nawet leżak wyrzuciło. Nawet leżak wyrzuciło. Plastikowy. Trochę buteleczek. Taki syf ogólnie z morza pewnie powyrzucany. Tu nikt tego nie sprząta, bo tutaj to niczyje jest. To nikomu się nawet nie chce tu sprzątać. Jeszcze tak wam powiem a propos kempingu i tego, że nikogo nie ma na kempingu. To tutaj ci Grecy ogólnie mają słabo w tym roku. Wczoraj jest tu restauracja na kempingu i tu czuć państwo tak naprawdę to są właściciele chyba tego kempingu, nie wiem, tak przypuszczamy. I wczoraj wydali jeden posiłek dla nas tylko. I cały dzień siedzą na tym kempingu przy tej restauracji i nie wiem, czy czekają na gości, czy na coś.
Cały dzień jest otwarte. To nie jest tak, że oni gdzieś tam zamykają.
Tak.
Znaczy cały dzień. Oni tam też mają jakąś tam przerwę na lunch, więc wtedy jest to zamknięte. Natomiast w godzinach otwarcia jest cały czas otwarte.
Tak, i wczoraj czekali cały dzień na to, aż my przyjedziemy, bo wcześniej mówiliśmy, że zjemy u nich. Tam Paulina zamówiła sobie musakę, więc pani specjalnie dla niej ugotowanie to upiekła tą musakę.
Upiekła, tak.
I wczoraj czekali, myśmy wrócili wczoraj z tego teatru chyba gdzieś koło 21 i wtedy dopiero nam przygotowywali ten obiad. I wydali tak naprawdę chyba tylko dla nas wczoraj ten obiad, więc takie słabe czasy dla nich. Dla nas fajnie, bo nikogo nie ma praktycznie na tych plażach, puściutko.
No chcielibyśmy, żeby jednak ta...
Ale kto tutaj się z tej turystyki utrzymuje, to naprawdę ciężkie czasy dla nich. Na Akropol, można by jechaliśmy samochodem, bo nie było turystów, więc pozwolili. Wczoraj do tego teatru też wjechaliśmy tam na samą górę pod sam teatr samochodem.
A ja chciałam zaznaczyć jeszcze odnośnie tego wjazdu, no bo jak wiecie, no Oliwier jeździ na wózku, ale jest to sprawa tymczasowa. My nie mamy żadnego orzeczenia o niepełnosprawności dla niego, tylko po prostu mamy wózek, gdzie ja za każdym razem, idąc, nie wiem, tam do kas informacji, informuję, że to jest tymczasowe, nie mam żadnego zaświadczenia, a oni mimo wszystko mówią: dobrze, dobrze, wiedźcie, jak macie wózek, to wiedźcie.
Tak. No ale to też jest właśnie wynika z tego, że nie ma ruchu. No nie... Oj!
Tak. <laughs>
Widzicie? Dobrze, że mam gimbala, bo już by było. Jak widzicie, plaże nie są tutaj za super. Tu już sobie ktoś płot budował, odradzał się, woda widzę, że podmywa. Plaże nie są tutaj za hiper ładne, hiper czyste. Tak jak wam mówię, nikomu się nie chce tego sprzątać, no ale morze jest ładne. Ma swój ładny kolor. Gdyby teraz człowiek był jak ten Robinson Crusoe, to by tutaj normalnie jakąś statek zbudował z tego. Co to morze wyrzuca. Od jakichś plastiku, to po jakiejś stal sieci, aż po oponę od traktora. Normalnie jachtowiec by zbudował z tego. Wiadereczko, proszę. I ładnie. Tutaj już chyba doszliśmy do tego centrum. Tylko nie ma tutaj jak wejść. Nie wiem, czy my tutaj wejdziemy. Tędy. Wracamy się, bo jak widzicie, to nie będziecie może widzieć. Tam jest taki płotek za nami. I ogólnie chcieliśmy go przeskoczyć.
Darek chciał.
No ja go chciałem przeskoczyć, a Paulina powiedziała, że nie.
Głupio tak, no jak ja w sukience będę przez płotki skakać.
Więc albo się wracamy teraz, znaczy już się wracamy, ale nie wiem, czy tędy nie przejdziemy. Zaraz zobaczymy. Tutaj z boku, widzicie? Tędy. A jak się nie da, no to wrócimy się i po prostu pojedziemy samochodem. Tu jest droga, tylko trzeba by było wyjść na drogę i przejść pod ten market. To jest kawał drogi. To dookoła. Czyli co, po prostu spacerek zrobimy i wrócimy na kemping.
Tak, potraktujemy to jako spacerek razem.
Dobra, to potraktujmy to jako spacerek nasz. No nie doszliśmy, nie udało się dojść. Znaczy prawie doszliśmy do marketu, ale nie ma tu wejścia z plaży, więc nie będziemy kombinować.
Kilka drobiazgów dosłownie potrzebujemy.
Skakać przez płoty i pajacować.
Jeszcze raz cofnął.
<laughs> Paulina się boi, że nas cofną. Pójdziemy sobie, wrócimy sobie teraz na kemping spokojnie. Trochę mnie noga rozbolała, dziś mam coś, jakiś problem z nogą.
O, nierówny teren, tu się idzie i to mi kostka puchnie.
Darek też straszy.
No zobaczcie, nie straszę was, zobaczcie, go nie będziecie widzieć.
No spuchnięta jest.
Kostka mi tam spuchła cała. Ta jest okej. Ta zraniona, ale jest okej. Jak już za długo chodzę po takim krzywym terenie, to od razu gdzieś kostka boli. Mały spacerek, fajny, zrobiony.
A dzisiaj fajna pogoda jest.
No dzisiaj mamy, mówię, taki dzisiaj dzień luzu, więc sobie gdzieś tam na spacerek pójdziemy. A tak wygląda kemping. Może przejdziemy się tu, Paulina, jeszcze tak w kółeczko zrobimy. Albo i nie, bo nam się nie chce już. Więc nie pokażę. Pokażę wam tak zgódnie. Tutaj jest restauracja. Po prawo, jak widzicie. Tutaj tam jest jeszcze jedno zejście na plażę. Tak wygląda kemping. Ogólnie wszędzie takie zadaszenia są porobione. Tutaj bardziej pod namioty miejsce, bo te słupki są dosyć wąsko siebie. Więc tu jest wszystko pod namiocik chyba, bardziej przygotowane, jakieś namiociki. A tutaj są miejsca pod przyczepy. Albo bardziej pod kampery nawet, niż pod te przyczepy. Zadaszone. Stanowiska są zadaszone. Jak widzicie, tam stoi jedna przyczepa bez samochodu. Tutaj stoi druga grecka przyczepka. Państwo na weekend byli, później się zmyli. My sobie stoimy tutaj, też pod daszkiem. Tutaj w tych białych budynkach są toalety, tam z tyłu są toalety. Tu od przodu jest kuchnia. No i tak wygląda mniej więcej kemping. Tu jeszcze kawałek się przejdę i wam pokażę od razu, jak już jestem. Jak mam gimbala. O, i tam też takie są dwa wzdłuż, takie rzędy wzdłuż idą dwa podwójne, tak jak ta przyczepa stoi. I tutaj jest parę rzędów. Tak wygląda kemping Blue Delphin. Jak nie zapomnę, to może przejdę się jeszcze pokażę wam toalety. Są takie sobie ogólnie toalety. Ale tutaj na tych greckich kempingach nie oczekujcie cudów. Bo tutaj ogólnie jest problem z tymi sanitariatami. Tylko to gdzieś tam na tych nielicznych w miarę to jeszcze jakoś wygląda. Na reszcie tak sobie. No i tak to sobie tutaj żyjemy. Dzisiaj ostatni dzień, jak wam mówię. Jutro uciekamy na następny. Tu mamy sobie, ustawiliśmy z widokiem na morze. Tyle, ile mogliśmy wjechać, to sobie wjechaliśmy. Cień jest, fajnie jest. Wiaterek dzisiaj wieje, super.
I think about all the years I made up, and I think I'm running out of time. Don't wanna day.